38 zł na sekundę i 1920 na godzinę, 20 milionów złotych tygodniowo. Tyle branża turystyczna w Karpaczu traci na lockdownie. Żeby zobrazować obecną sytuację, miasto Karpacz uruchomiło na swojej stronie internetowej licznik strat spowodowanych przez obostrzenia epidemiczne.
Stoimy w miejscu, które dzisiaj o tej porze powinno tętnić życiem, powinno być mnóstwo turystów. Powinniśmy mieć otwarte wszystkie lokale. Jesteśmy zamknięci na głucho, tak więc staramy się gdzieś tutaj przy próbie dialogu z rządzącymi pokazać poprzez chociażby tą wizualizację tego licznika strat, na czym polegają nasze prawdziwe problemy.
Straty mogą być o wiele wyższe, bo jako kwotę wyjściową przyjęto minimum, jakie każdy turysta zostawiłby dziennie w Karpaczu, czyli 200 zł.
Przyjęliśmy tą najniższą kwotę, 200 zł dziennie. Przemnożyliśmy to przez ilość dni, czyli okres świąteczno-noworoczny i ferii oraz przez 15 tysięcy miejsc noclegowych, zakładając, że to byłoby tylko 80% obłożenie,
No to to jest taka naprawdę takie minimum minimum. To powinno być gdzieś około średnio, około 350 do 400 zł dziennie.
Na domiar złego nie wszyscy przedsiębiorcy mogą skorzystać z tarczy. Powód? Pominięcie w niej kodu 5520 w PKD.
który to kod rejestrują osoby mające wille, pokoje gościnne i tak dalej, czyli tak jak pan redaktor wspomniał, zdecydowana większość podmiotów. Na 600 zarejestrowanych dzisiaj, które są podmiotami świadczącymi usługi noclegowe, na 600 w Karpaczu 30 ma kod 5510, czyli ten, który kwalifikuje, a więc tak jak wspomniałem, to jest raptem 5%.
Na chwilę obecną branża turystyczna w mieście pod Śnieżką ostrożnie podchodzi do swojej przyszłości w 2021 roku.
W 2021, jeżeli się odbijemy od dna na zasadzie takiej, że przynajmniej będziemy na zero, bo to jest już dla mnie odbicie od dna, to może w czwartym kwartale. Więc na tą chwilę, jeżeli nas nie otworzą w styczniu, a zakładamy, że nas nie otworzą, to do marca tutaj większość obiektów będzie miało po prostu billboardy, że jest syndyk masy upadłościowej.
Przypomnijmy, że kolejny lockdown wszedł w życie 28 grudnia i potrwa do 17 stycznia. I według licznika strat branży turystycznej w Karpaczu sięgnął do tego czasu ponad 100 milionów złotych.